Beata Olszewska, witam Państwa. Moimi dzisiejszymi gośćmi są pan Michał Hamera, witam serdecznie, i pan Andrzej Najda, witam,
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
z Hossa Finance, organizatorzy akcji Nie łykaj jak Pelikan. Nie od razu zapytam o tą akcję. Cóż to takiego za akcja? Co się kryje pod hasłem Nie łykaj jak Pelikan? Mamy różne skojarzenia.
E, tak, oczywiście, dużo ludzi ma takie skojarzenia. My się cieszymy, że jesteśmy w sumie pierwszymi w Polsce inicjatorami takiej akcji społecznościowej, która ma za zadanie edukować konsumentów naszych. E, wzięło się to przede wszystkim stąd, że e, mamy styczność z finansami od jakiegoś czasu i poprzez potrzeby konsumentów, które tak w rzeczywistości zauważyliśmy u nas, e, powstał pomysł taki, żeby, żeby stworzyć taki portal. Portal ma za zadanie przede wszystkim informować o, o, o różnych zagrożeniach i wskazywać, na co konsument ma zwracać uwagę przy zawieraniu różnego rodzaju typu umów finansowych, jak również są na tej stronie i porady. Akcja jest szeroko zainicjowana, ponieważ zainicjowaliśmy ją również na Facebooku. Jest również zainicjowana na YouTubie, mamy specjalną stronę w w kropka nie łykaj jak pelikan kropka p l, także jest to bardzo szeroko w tym momencie, bardzo przez nas właśnie promowane.
Mhm. Od kiedy taka akcja jest w internecie? No nie wiem, taki portal społecznościowy był potrzebny? Jak Państwo sądzicie?
Więc tak, akcję zainicjowaliśmy tak w rzeczywistości praktycznie tydzień temu dopiero i jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, ponieważ bardzo już widać y, oglądalność z dnia na dzień wzrasta.
Są efekty, czyli jednak e, konsumenci poszukują takich informacji, rozumiem, tak?
Tak. Tak, zgadza się, tym bardziej, że wychodzi, y, planując tą akcję, tak w rzeczywistości y, trudno było nam oszacować tak w rzeczywistości skalę, którą, jak to się mówi, będzie ta akcja w tym momencie odniesie.
Mhm.
I jest to pierwsza akcja taka tego typu w Polsce, co to wcześniej powiedziałem. No i mam nadzieję, że przyniesie to efekt skutny, skuteczny przede wszystkim dla konsumenta, tak? Bo, bo to w tym wszystkim chodzi w tym momencie.
Jest to akcja taka społecznościowa.
Tak, tak dokładnie.
Mhm. Robicie to Państwo zupełnie społecznie. A co można się dowiedzieć tak naprawdę w akcji Nie łykaj jak Pelikan? O czym? Czego poszukujemy?
Przede wszystkim, znaczy przede wszystkim e, warto sprawdzić na naszej stronie, o co pytać doradcę finansowego, bo często my, konsumenci, którzy pierwszy raz zaciągamy kredyt, czy to hipoteczny, czy gotówkowy, tak naprawdę kierujemy się przede wszystkim reklamami, które są w telewizji, a warto jednak troszkę bardziej się w to wszystko zagłębić, ponieważ te cyferki, które pojawiają się na ekranach telewizorów, oczywiście są atrakcyjne, natomiast przychodzi co do czego, no to już te procenty czy, czy oferta banku już nie jest tak fajna, jak to, jak to zostało przedstawione.
Mhm, to może spróbujmy trochę poedukować, skoro Państwo jesteście z takiego edukacyjnego e, trochę portalu społecznościowego, to o co powinniśmy zapytać takiego doradcę finansowego, kiedy zamierzamy zaciągnąć kredyt?
Przede wszystkim powinniśmy zapytać o koszt takiego kredytu. Jakie jest finalne oprocentowanie, czy prowizja, którą na reklamie występuje jako zero procent, czy rzeczywiście jest tą prowizją zero procent, jakie są warunki otrzymania takich warunków, jak są na reklamie, czy nie ma dodatkowych ubezpieczeń, czy nie ma dodatkowych kart kredytowych i innych produktów, które często są sprzedawane razem z tym kredytem. Czasami też do kredytu są dołączane różnego rodzaju warunki, na przykład, y, odpowiedni wkład na konto comiesięczny, tak więc to wszystko ma wpływ na to, czy ta oferta rzeczywiście będzie tak atrakcyjna, jak jest przedstawiona na reklamie.
No właśnie, to jak najczęściej banki naciągają konsumentów?
No przede wszystkim najczęstszy trik to prowizja zero procent, można powiedzieć, prawda?
Taki najczęstszy trik?
To jest, y, dość popularna, popularna me-, metoda teraz stosowana przez banki. Najczęściej jest ona zamieniana na ubezpieczenie lub też właśnie kartę kredytową. Często też jest wymagany większy udział własny, y, przy kredycie, żeby tą prowizję otrzymać. Tak więc trzeba spełnić często szereg warunków, aby no, rzeczywiście ta promocja taka, jak jest przedstawiana, była tutaj z-, przez bank spełniona, może te warunki.
Mhm. Jak konsumenci mogą, czy na, w Państwa portalu konsumenci mogą wymieniać ze sobą poglądy, mogą być tacy interaktywni, nie wiem, pisać swoje opinie?
To znaczy tak, specjalnie dla konsumentów, którzy chcieliby skorzystać z porad Pelikana, została utworzona specjalna infolinia.
Mhm.
Są również prawa Pelikana. Można sobie spokojnie na tą stronę internetową wejść i doskonale się z tymi prawami zapoznać. I to jest praktycznie do wszystkich prawie produktów finansowych, które dotyczą rynku. Jak również można napisać do nas maila również, tak?
Płacimy coś za te porady?
Nie, tu mamy typowo, to jest, to jest portal społecznościowy. Gdy jeżeli po prostu będziemy mogli pomóc na tym etapie jeszcze wcześniejszym, po prostu przed zawarciem umowy, bo czasami po prostu może być już za późno, tak?
Mhm.
No to jesteśmy jak najbardziej skłonni tutaj do tego, żeby, żeby w taki sposób po prostu i konsumentów również edukować na rynku.
No nie wiem, czy jest za późno, bo macie Państwo pogotowie Pelikana. Pogotowie zazwyczaj zdarza.
E, tak, pogotowie jak najbardziej zdąża, więc postaramy się, żeby nasz Pelikan wszędzie zdążył, w całej Polsce, także, także w razie czego, jak, jak tak najbardziej będziemy tutaj bardzo mobilni.
No właśnie. Tak, co to jest to pogotowie Pelikana? Kto powinien się zgłaszać do niego?
Znaczy przede wszystkim osoby, które planują zaciągnięcie kredytu, e, ponieważ my przed zaciągnięciem kredytu najlepiej tak, ponieważ często po zaciągnięciu kredytu już jest za późno.
Przed zaciągnięciem jeszcze. Mhm.
Mamy na chwilę obecną jeszcze dziesięć dni od zaciągnięcia kredytu na rezygnację z tego kredytu. Niebawem to się wydłuży do czternastu dni. Natomiast to jest raczej akcja dla tych, którzy dopiero chcą jakieś zobowiązania zaciągnąć. Często są to zobowiązania na prawie całe życie, bo to na trzydzieści lat jest, tak?
Mhm.
Więc tą decyzję warto przemyśleć, warto się z nami skontaktować, zapytać, e, co powinniśmy zrobić, zaciągając takie zobowiązanie.
No dobrze, a ci, którzy już zaciągnęli i nie są zadowoleni z tego kredytu, to co? Też mogą skorzystać z Państwa pomocy jakoś?
To znaczy tak, na pewno jest taka szansa, e, e, oczywiście pod kwe-, pewnymi kwestiami prawnymi. Pracujemy to z kancelarią prawną, która może nas wesprzeć w razie czego e, w, w takich kwestiach, więc jak najbardziej nawet dla tych, którzy już zaciągnęli i mają pewne problemy, e, tak jak najbardziej mogą się zgłosić, no pod warunkiem takim, że będziemy po prostu mogli w tym momencie pomóc, bo czasami jest to niemożliwe nawet.
Mhm. Też mogą się do Państwa zgłosić. No właśnie, a ja zapytam jeszcze o wiarygodność. Są różne takie fora internetowe, portale, no może takiego akurat nie ma, Nie łykaj jak Pelikan, ale są.
Jaka jest Państwa wiarygodność? No nie wiem, ktoś się do Was zgłasza i, i chce być pewnym, że na pewno ta porada jest wiarygodna i rzetelna.
To znaczy wiarygodność nasza przede wszystkim określana jest poprzez to, że, że nasi klienci, z którymi pracujemy już bardzo długo, przy takich, takich sytuacji nie mają, których po prostu musiałby ich Pelikan ratować. To jest jak najbardziej przede wszystkim pod tym kątem. A dwa, nawet czasami taka sytuacja się u nas zdarza w biurze, że często klienci, którzy na przykład do nas przychodzili, yy, sprawdzali sobie gdzie indziej ofertę u konkurencji, bo tak jak najbardziej konkurencja jest bardzo duża na rynku i wszyscy się, bardzo dużo firm się tym zajmuje. Yy, Po czym wracali do nas, którzy sprawdzili informacje, więc to jest wiarygodność po prostu tak w rzeczywistości nasza, tak?
Mhm, czyli budujecie swoją wiarygodność.
No oczywiście, na, na tym polega nasz biznes.
No dobrze, a niedługo nastąpi ustawa, e, zmiana o kredycie konsumenckim, prawda, która zmieni nam troszeczkę warunki udzielania kredytów. Czy w takim razie portal taki jak Państwa, Nie łykaj jak Pelikan, mówiący o tym, jak to banki naciągają klientów, będzie miał rację bytu? No bo ta ustawa bardzo zaostrza tam prawo dotyczące właśnie takiego naciągania czy podawania nierzetelnych informacji przez banki.
Oczywiście tak, jak najbardziej ma Pani rację. Jednakże ta ustawa też w pewien sposób też chroni banki, można powiedzieć. Zmiany, które tam będą następowały, są, można powiedzieć, korzystne i niekorzystne dla jednej i drugiej strony. Dla konsumenta jest korzystne wydłużenie czasu, kiedy klient może wypowiedzieć tę umowę, jest zwiększenie kwoty kredytu konsumenckiego do dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Tak więc no, te kwoty są większe, więc klient będzie miał więcej możliwości rezygnacji. Natomiast bank będzie w ten sposób chroniony, że w czasie, kiedy ta umowa zostanie wypowiedziana, w czasie możliwości wypowiedzenia tej umowy, klient zapłaci odsetki od tej części kredytu, która już była uruchomiona, prawda? Dodatkowo zostanie zniesiony też próg prowizji maksymalnej pięcioprocentowej, który teraz obowiązuje banki. Tego w tej ustawie już nie będzie. Natomiast to jest kolejna zmiana. Dla klienta też inną korzyścią jest taki zunifikowany formularz, gdzie będzie otrzymywał wszystkie informacje na temat kredytu, oprocentowania, warunków, właśnie dodatkowych jakichś potrzeb, które musi spełnić. I taki formularz będzie stosowany przez wszystkie banki. Więc jak najbardziej myślę, że możemy się jeszcze przydać tym ludziom, tym bardziej, że tak naprawdę nasz portal nie będzie skupiał się tylko na kredytach. My też planujemy rozpocząć akcję Pelikan na emerytury, czyli tłumaczyć ludziom, co tak naprawdę ich czeka, kiedy przejdą na ten wiek emerytalny, bo wiemy, że były ostatnio dość spore zmiany w naszym systemie emerytalnym, więc też będziemy pod tym kątem ich edukować.
A zarabiacie Państwo na tym?
To znaczy, jeżeli chodzi o portal, na pewno jak najbardziej nie.
Ostatnie pytanie. <laughs>
Jest to typowa akcja społecznościowa i tu chcielibyśmy zapewnić, że, że każda nasza porada, jeżeli ktokolwiek się zgłosi, jest to porada bezpłatna.
Mhm, czyli tak naprawdę tematów nie zabraknie, tak? Mimo że ta ustawa rzeczywiście będzie chroniła tutaj konsumentów, będą pewnie jakieś sporne kwestie.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Przypominam, że moimi
Dziękujemy również.
Dziękuję bardzo.
gośćmi byli dzisiaj pan Andrzej Najda, witam, dziękuję za spotkanie, i pan Michał Hamera,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
również dziękuję. Współwłaściciele Hossa Finance, organizatorzy akcji społecznościowej Nie łykaj jak Pelikan. Dziękuję.
Dziękuję.